Cześć, to ja z powrotem. Już nie ma mojej koleżanki, bo wytrzymałyśmy do drugiej rano. Czy mieliśmy do pierwszej, nie pamiętam już. Ale do drugiej wytrzymałyśmy. I ja nocowałam u niej i też wytrzymałyśmy z nią do drugiej. Niestety nie mam dowodów, <laughs> ale mówię to mówię. Więc jej już nie ma. No i jakby o czym by tu pogadać, nie? Pożyczyłam od niej The Sims 2 zwierzaki. Mam akcesoria młodzieżowy styl i zwyczajne Simsy. Zwierzaki. Mam bardzo dużo gier. Młody Doktor 3, Młody Doktor 2, Stadniny. No jakby powiedzieć, mam prawie wszystkie. A, i opowiem wam o moim marzeniu. Chciałabym mieć konia. O tak, ale mam psa, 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 psa. Psa. Albo świnki morskie. Więc zaraz skończymy ten odcinek, bo ja będę chciała pograć sobie w jedną z gier, bo mam internet, ale nie. No i mam problem, PTP mi nie działa. <laughs> Cześć.